Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej Roberta Biedronia po kampanijnej konferencji podsumowującej naszą kampanię. Oddaję głos Robertowi Biedroniowi. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, jesteśmy już po wieczorze wyborczym, jesteśmy po trudach kampanii. Z tego miejsca chciałbym przede wszystkim podziękować tym wszystkim, którzy i które uwierzyły, że inna polityka jest możliwa. Zostaliśmy wierni naszym wartościom, naszemu programowi. Ta wyniszczająca wojna polsko-polska, która znów zebrała swoje żniwo, udowodniła, że ma się dobrze, ale to nie powinno nas zniechęcać. Chciałbym powiedzieć jasno i wyraźnie, że te głosy, które dostaliśmy, to głosy świadczące o tym, że jest alternatywa, że wartości, program, które niesie Lewica, mają swoich wyborców i będziemy wierni tym wyborcom, będziemy wierni tym wartościom i temu programowi, bo wynik oczywiście nie jest dla nas wszystkich satysfakcjonujący. To jest wynik, który oczywiście mógłby być dużo lepszy, ale to przede wszystkim jest wezwanie do większej pracy, do większej mobilizacji, do tego, żeby Lewica jeszcze więcej pracowała, była ze swoimi wyborcami, była z obywatelami, z obywatelkami. To sprawia także, że nasze plany dotyczące przyszłości po pierwsze oznaczają, że będziemy jeszcze bardziej wzmocnieni, bo jeśli z tej kampanii mielibyśmy coś wynieść, to przede wszystkim tą jedność. Jedność, która sprawiła, że Lewica dzisiaj jest trzecią siłą w parlamencie, która sprawiła, że połączyliśmy trzy pokolenia i te trzy pokolenia Lewicy dzisiaj znów są razem, tak jak przy przedostatnich wyborach, przy tych wyborach. Widzieliście Państwo wczorajszy wieczór wyborczy. Jesteśmy razem i będziemy tą drogę razem wspólnie kontynuowali. W związku z tym chciałbym powiedzieć z tego miejsca, że już na jesieni planujemy wielki kongres programowy Lewicy. Wszystkie siły polityczne tworzące dzisiaj szeroko pojętą Lewicę przystępują od dzisiaj do prac nad kongresem programowym Lewicy, który odbędzie się na jesieni. Kilka tysięcy osób będzie zaangażowanych w te kongresy, będą odbywały się kongresy wojewódzkie programowe, tak żeby na koniec odbył się wielki kongres programowy naszej formacji. Drugą rzeczą, którą chciałbym zapowiedzieć, to będzie proces konsolidacji dwóch partii, największych partii lewicowych, czyli Wiosny i Sojuszu Lewicy Demokratycznej w nową partię i też na jesieni spotkamy się na kongresie założycielskim po kongresie programowym, podczas którego ustalimy wspólne przymiotniki programowe, gdzie będziemy rozmawiali o programie. Ten program stanie się podstawą, fundamentem funkcjonowania nowej siły, którą będzie centrolewicowa formacja o nazwie Lewica. Więc to są plany na przyszłość. Będziemy także, szanowni państwo, tworzyli sieć obywatelską komitetów Biedronia. Jak państwo wiecie, 550 komitetów działających w Polsce i poza granicami to duża energia, którą zaangażowaliśmy w te wybory. I w związku z tym komitety Biedronia przekształcą się w komitety, które będą tworzyły sieć obywatelskich dyskusji programowych, rozwoju lewicy, przekształcą się w takie fora, gdzie będziemy umacniali lewicę wszędzie tam, gdzie do tej pory lewicy brakowało, gdzie nasz głos nie był jeszcze słyszalny, a chcielibyśmy go wzmocnić i te komitety Biedronia z dzisiejszym dniem przekształcą się właśnie w takie formacje obywatelskich grup, które będą funkcjonowały w całej Polsce. To ma sprawić, że lewica wyjdzie z tych wyborów wzmocniona jako jedność, ale także z kolejnymi planami na przyszłość, bo jak państwo wiecie, lewica ma swoich wyborców. Być może w tych wyborach ta polaryzacja sprawiła, że część z tych wyborców zagłosowała inaczej, ale chcielibyśmy z tymi wyborcami być w kontakcie naszymi, których szanujemy, których cenimy i którzy są naszą bazą do tego, żeby pokazywać, że program i wartości lewicy są cenne. I chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy kibicowali, kibicują i mi, i całej formacji lewicowej. To dla nas jest oczywiście nadzieja na to i siła na to, że lewica będzie funkcjonowała, że będzie się rozwijała. I żeby tak się stało, oczywiście dla nas ważne jest, żeby ten program lewicy, żeby wartości lewicy były kontynuowane, żebyśmy wybrali za 2 tygodnie prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, który będzie także rzecznikiem głosu lewicy, tych wyborców i wyborczyń, które pokładają nadzieję w Polsce postępowej, otwartej, tolerancyjnej, zrównoważonego rozwoju, Polsce, która nikogo nie wyklucza i nikogo nie zostawia z tyłu. Dzisiaj naturalnym wydaje się, że taką osobą jest Rafał Trzaskowski. Rafał Trzaskowski, który reprezentuje oczywiście inne siły, nielewicowe, ale na pewno Polska dzisiaj potrzebuje osoby, która będzie starała się przynajmniej wczuć w ten głos wyborców lewicowych. Wczoraj dostałem gratulacje od pana prezydenta Trzaskowskiego wraz z takim jasnym sygnałem, że chciałby rozmawiać o problemach tych wszystkich, które dla lewicy są ważne, między innymi wykluczeniu, między innymi o tych wszystkich problemach, które sprawiają, że wszyscy będziemy mieli równe szanse. Chciałbym więc powiedzieć, że jestem w kontakcie z panem prezydentem Trzaskowskim <clears throat> i z tego miejsca zapowiedzieć, że w najbliższych godzinach dojdzie do naszego wspólnego spotkania, którego celem będzie omówienie wspólnej koncepcji dotyczącej propozycji programowych, wartości, które ma Lewica, które kandydat Trzaskowski, pan Rafał Trzaskowski mógłby adresować przez te dwa najbliższe tygodnie, a później realizować jako przyszły prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Będziemy rozmawiali o tych wszystkich kwestiach i na tej podstawie podejmiemy decyzję co do przyszłej współpracy. Jest dobra wola z jednej i z drugiej strony. Jak powiedziałem, jesteśmy w kontakcie i w najbliższych godzinach, myślę, że jutro albo pojutrze dojdzie do takiego spotkania, gdzie będziemy mieli dla Państwa kolejne informacje. Jeszcze raz dziękuję wszystkim tym, którzy poparli Lewicę, którzy poparli moją kandydaturę. Ta wierność elektoratu dla mnie wiele znaczy. To, że nie daliście Państwo sobie wmówić, że nie ma alternatywy, to jest też wielki znak na to, że jest sporo osób, dla których te wartości, ten program, ta inna polityka, o której mówiłem, są bardzo ważne. I dziękuję wszystkim, dziękuję szefowej mojego sztabu, dziękuję czterem formacjom, które mnie wspierały, wszystkim parlamentarzystom, parlamentarzystkom, wszystkim szefom komitetów, osobom, które się zaangażowały, a przede wszystkim obywatelom i obywatelkom Rzeczpospolitej Polskiej, którzy na mnie zagłosowali. Dziękuję bardzo.
Dlaczego na tej konferencji nie ma innych liderów lewicy?
Dlatego, że tak się umówiliśmy, że będę dzisiaj sam, ponieważ to ja prowadzę te rozmowy z Rafałem Trzaskowskim, a tego dotyczy ta konferencja. Ani Adrian Zandberg, ani Włodzimierz Czarzasty nie prowadzą tych rozmów. Ja zostałem w imieniu naszej formacji upoważniony i dlatego to ja prezentuję, bo ja będę prowadził te wszystkie rozmowy w imieniu całej formacji.
Panie pośle, pan uważa, że pozostali kandydaci opozycyjni powinni jednoznacznie się opowiedzieć w kwestii drugiej tury?
Uważam, że dzisiaj to jest bój o to, w jakiej Polsce będziemy żyli. Wiemy dobrze, że łączy nas jedno, łączy nas chęć odsunięcia Andrzeja Dudy z jego urzędu. Uważam, że to był najgorszy prezydent III Rzeczpospolitej. Uważam, że zawiódł miliony Polek i Polaków, łamał konstytucję, nie prowadził dialogu z Polkami i Polakami. Był wielkim rozczarowaniem i każdy będzie sam podejmował decyzję. Ja apeluję o to, żeby rozmawiać, bo te rozmowy mogą doprowadzić do czegoś dobrego. Jak widzicie Państwo, ja od razu podjąłem te rozmowy i cieszę się też, że Rafał Trzaskowski te rozmowy podjął. Zobaczymy, jak one się skończą. Jutro prawdopodobnie dojdzie do naszego wspólnego spotkania, ale najważniejsze jest dobro Polski, najważniejsze jest, żeby zwyciężyła demokracja, praworządność, żebyśmy wrócili na tą dobrą ścieżkę demokracji, ale także żebyśmy pamiętali o tym, że w Polsce oprócz powrotu do ścieżki praworządności jest jeszcze wiele innych spraw do załatwienia związanych z równością, związanych ze świeckością państwa, z nierównościami społecznymi, Brakiem zrównoważonego rozwoju i o tym wszystkim będę rozmawiał, oczekując od Rafała Trzaskowskiego, że w tych kwestiach także zajmie stanowisko i wierzę w to, że te rozmowy będą udane i dlatego zachęcam wszystkich stojących po stronie opozycyjnej do tego, żeby rozmawiać, żeby szukać tego, co nas łączy, bo to jest moment konsolidacji, jedności, to jest moment, w którym możemy pokazać, po której stronie stoimy, a i wierzę w mądrość moich kolegów. I chciałbym jeszcze raz podziękować im wszystkim za tą rywalizację, bo to była naprawdę rywalizacja fair play. Pozdrawiam też Władka Kosiniaka-Kamysza, który ma chyba trudny czas teraz, bo walczył, bo to była trudna, długa kampania dla niego. A jak Państwo wiecie, Sojusz Robotniczo-Chłopski zawsze miał się ku sobie i wiem, że na pewno nie jest mu łatwo, ale walczył dzielnie i bardzo go podziwiam i wierzę, że też PSL ma swoje miejsce na polskiej scenie politycznej i wierzę, że jeszcze nie raz Władek pokaże, co potrafi.
Panie pośle,